Dzień dobry. Nazywam się Anna Domina i dzisiaj mamy spotkanie takie w temacie ewolucji malopisu ukraińskiego w ciągu ostatnich dziesięciu lat. Więc będziemy rozmawiać o tym, co to jest w ogóle ukraiński malopis, o różnych tendencjach, które tutaj się odbywają i o tym, jak to się wszystko rozwija w Ukrainie. Opowiem parę słów o sobie, bo jestem też autorką właśnie jednego z malopisów, jestem autorką scenariusza i też jestem pisarką ukraińską oraz agentką literacką dla agencji O W O. Więc trochę orientuję się w tym właśnie temacie, co się dzieje na rynku ukraińskim i dzisiaj wam o tym troszeczkę opowiem. No, zacznijmy od tego, co to jest właśnie malopis, bo malopis to jest taka nazwa lokalna ukraińska dla komiksu po prostu. I malopisy to mogą być też komiksy takie tradycyjne, heroiczne, mogą to być też non-fiction i może to być też refleksje na temat rzeczywistości, historii, mitologii, więc naprawdę to jest bardzo rozbudowane i teraz nawet mamy poetycki malopis. No i przejdziemy właśnie do tego, co się działo w Ukrainie w ciągu ostatnich dziesięciu lat. Po pierwsze to wzrost popularności komiksów, bo pojawiły się te wszystkie filmy Marvel, które wszyscy bardzo lubią oglądać, Spider-Man i te różne Marvel, D C, więc no, to było taki wzrost popularności. No i oczywiście po dwa tysiące czternastym roku był pierwszy wzrost popularności książek ukraińskich, po dwa tysiące dwudziestym drugim taki drugi wzrost. Więc w tym czasie sporo się działo i akurat zaczęliśmy rozwijać naszą taką wspólnotę ukraińską, żeby więcej się wydarzało i żeby więcej pojawiało się tych ukraińskich komiksów. Ogólnie mogę powiedzieć, że kiedy ukraiński, ukraiński komiks powstał z tego powodu, że wcześniej mieliśmy takie bardzo totalitarne społeczeństwo w czasach radzieckich. No i w czasach radzieckich mi się wydaje, że komiks to nie jest akceptowalna forma tego sztuki. Ponieważ komiks może być śmieszny, komiks zachęca do kreatywności, a w czasach radzieckich to wszystko jakby nie było zachęcane, powiedzmy tak. Więc dlatego, żeby nabyć tej świadomości, że można patrzeć na rzeczy jakieś w taki niezwykły sposób, że można to przedstawiać w komiksach, że można to sobie jakoś inaczej zaakceptować, to trochę czasu nam to zajęło.
No ale właśnie, po dwa tysiące czternastym roku wydarzyło się sporo rzeczy i teraz mamy więcej niż dziesięć wydawnictw komiksów. No i mamy dwa festiwale komiksowe, Kijów Comic Con i Comic Con Ukraine. Jak widzicie, powstały w dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące osiemnastym roku. Ilość osób to na Comic Con Ukraine tam było coś tam dwadzieścia tysięcy, trzydzieści tysięcy, więc dość sporo osób już bierze w tym udział. No i tutaj przedstawiam właśnie wydawnictwa i ciekawe jest to, że kiedy patrzymy na te wydawnictwa właśnie, jeżeli będziemy to sprawdzać sobie, to prawie wszystkie to są, to będą daty założenia dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące osiemnasty, więc w ciągu naprawdę tak trzech lat pojawiło się bardzo dużo tego. I bardzo dużo wydawnictw, każde w sumie zajmuje się troszeczkę czymś innym, ma jakieś swoje takie komiksy, które są charakterystyczne dla tego wydawnictwa, no i rozwija się. Właśnie to bardzo aktywnie się rozwija teraz w Ukrainie. No i co, przejdziemy do takich najbardziej kultowych tytułów i niektóre z nich też są znane w Polsce. I pierwszy, o którym porozmawiamy, to Ihor Barańko, ukraiński artysta. Więc kiedy dorastał, to bardzo duży wpływ na niego miał polski komiks, więc tutaj też możemy taki polski ślad zobaczyć i to jest super, ja uważam. I właśnie też włoski artysta miał na niego też wpływ na to, jak kształtowała się jego komiksowa tożsamość, powiedzmy tak. Najbardziej znany jego tytuł to Maksym Osa. Teraz mamy nawet film za tym komiksem i był narysowany jeszcze dość dawno temu. To było gdzieś tak mniej więcej dwa tysiące ósmy rok, ale teraz i był wydany najpierw gdzieś tam w Belgii chyba, że, bo pojawił się tam w języku francuskim, ale później został wydany już w Ukrainie, bo to jest właśnie bardzo popularna taka seria. No też Orda i wdowicz, Wdowyczka, Wdowica, Wdówka właśnie po polsku. To są inne tytuły tego autora, no i właśnie możemy powiedzieć, że są też po polsku, więc nowe wydania wchodzą też na ukraińskim rynku, więc to taki dość znany artysta. Drugi dość znany tytuł to Kostiantyn Sulima, w sensie autor komiksów. No i pierwsza jego praca to Bój Witer, która pojawiła się w latach dziewięćdziesiątych, po tym właśnie upadku radzieckiego i no, jak powstała ta nasza współczesna, niepodległa Ukraina. No i teraz jest wydany na nowo. No i też adaptacja Tarasa Bulby, tego słynnego, słynnej opowieści Hohola. Właśnie, więc to też taka graficzna interpretacja i to jest takie bardzo też ważne, żeby to było tak zaprezentowane dla nastolatków, powiedzmy, dla tych, którzy uczą tego w szkole, bo ogólnie te graficzne interpretacje są też teraz bardzo ważne. Przejdziemy do kolejnego wydawnictwa. To jest wydawnictwo Wydawnictwo. <laughs> Właśnie bardzo fajna nazwa, tak. I one tutaj przedstawiają takie tytuły, specjalizują się na takich społecznych problemach, przedstawiają takie różne tematy społeczne. I tutaj chciałam powiedzieć o ich serii Krótka historia. W tej serii mają na przykład krótką historię ukraińskiego feminizmu, krótką historię barszczu i krótką historię długiej wojny. Chwileczkę, tutaj właśnie mam ten tytuł w języku angielskim. I to jest to, bo tutaj chodzi o tym, jak dziewczyna w czasach współczesnych musi chować się od ostrzału i opowiada się, jak to wszystko wygląda w jej życiu, że tam na przykład musi chować się w korytarzu, gdzie są dwie ściany i takie różne reguły, i takie aspekty życia codziennego. Oraz o tym, jak do tego doszło, co to jest Holodomor, jak rozwijała się historia Rusi Kijowskiej, więc sporo różnych takich bardzo ważnych szczegółów z historii pomiędzy Ukrainą a Rosją. I właśnie to jest po prostu świetny tytuł, żeby zapoznać się z tym, jak do tego doszło, co się działo wcześniej i dlaczego właśnie to się wydarzyło. No, jak widzieliście wcześniej, to sporo tytułów są powiązane z kozactwem, z ukraińskimi kozakami, bo to są nasi bohaterowie, dlatego sporo autorów jakby przedstawia ich w komiksach ukraińskich. Ale tutaj widzimy ten takie bardzo ciekawe też podejście, bo to już nie jest o kozakach, tylko że to jest o czasach tysiąc dziewięćset siedemnasty do tysiąc dziewięćset dwudziesty lata, ponieważ w tych czasach istniała ukraińskie, istniało ukraińskie państwo właśnie przez taki krótki okres, ale to czasy też pierwszej ukraińskiej niepodległości. No i właśnie to jest tytuł z alternatywną historią.
Dlatego to też powiedziałabym, że jest taki dość ważny tytuł na naszym rynku. Są trzy części i są tutaj prawdziwe postacie historyczne, tylko że te postacie nie zawsze są, nie zawsze odzwierciedlają rzeczywistość. W sensie, że postacie są, ale na przykład gdy w rzeczywistości tam mieli ze sobą konflikt, przez to nie udało się zrobić wspólne państwo, ale tutaj na przykład działają razem, czy jeszcze coś. Więc dlatego ten komiks czasem jest odbierany z taką trochę krytycznie, ale jest świetny, fajnie narysowany, sporo się dzieje, więc dlatego też jest, powiedziałabym, że bardzo popularny. No właśnie kolejna pozycja. Tutaj przejdziemy już nie, do troszeczkę mniej znanych tytułów. To wydawnictwo Tut, które też powstało w dwa tysiące siedemnastym roku i skupia się właśnie na komiksach, powiedziałabym, middle grade albo młodsza szkoła, więc to są tytuły dla dzieci. No i oczywiście tutaj temat mitologii pojawia się. I właśnie tutaj jest ten mój komiks Akademia Duchów Przyrody o ukraińskich duchach lasu, jak wyruszają do gór, wyruszają do lasu w różnych częściach, sporo się z nimi dzieje, ratują lasy i właśnie jest taki z humorem, ale też takim elementem non-fiction, żeby poznawać te postacie z mitologii. No, porozmawiamy też o kolejnych tytułach bardzo popularnych dla młodszych dzieci, bo to jest prawdziwy bestseller i bez tego nie może się odbyć też prezentacja ukraińskich komiksów, bo to jest pies, e, pies Patron, właśnie bohater e, wszystkich ukraińskich dzieci. E, ten tytuł był sprzedany więcej niż dwadzieścia tysięcy egzemplarzy, co dla naszej literatury dziecięcej jest naprawdę dużo, więc jest dziecięcym bestsellerem. No i jest też bardzo atrakcyjny, bardzo fajnie zilustrowany, więc no, to już po dwa tysiące dwudziestym drugim roku się pojawił. Pojawił się w wydawnictwie Ranek. Ranek to jest bardzo duże wydawnictwo. Skupia się nie tylko na komiksach, ale na wszystkich rodzajach literatury dla dzieci, już nie tylko. Ale no właśnie ten komiks jest najbardziej popularnym tytułem tego wydawnictwa. No i tak na króciutko przedstawię, przedstawię też, że mamy ciekawą ofertę, że mamy te komiksy edukacyjne też u nas. Więc tak mamy nie tylko te komiksy takie o przygodach, o różnych rzeczach w społeczeństwie, ale też edukacyjne komiksy i to też bardzo ciekawe, że pojawiają się, że na przykład temat matematyczny pojawia się w komiksach i to jest wydawnictwo Wowkulaka i to jest komiks o kombinatoryce i o naukowcu Blaise Pascalu. Więc no, też wymyślony przez Ukrainkę, która pracuje jako na studiach z matematyką i właśnie opowiada o przygodach, gdzie dzieci poznają dużo ciekawego. No, a zbliżamy się powoli do kolejnej części. Tutaj porozmawiam o wyzwaniach właśnie ukraińskich komiksów, które teraz możemy obserwować. Że jednak sporo wszystkiego się dzieje, ale jednak mamy niektóre problemy z komiksami. No, pierwsze to, to po pierwsze, że wysoka cena komiksu, dlatego chyba, że nie rozwijają się tak aktywnie, jak mogliby, ponieważ ilustracje są drogie, druk też właśnie jest bardzo drogi dla komiksów. Drugi temat to konkurencja z mangą, powiedziałabym, ponieważ manga robi się coraz bardziej popularna i zobaczymy, jak to będzie się rozwijać. Czy ukraińscy artyści będą zmierzać się w kierunku rysowania w stylu mangi, czy jednak ten ukraiński komiks zachowa się, no to musimy zobaczyć, jak to będzie się rozwijać, ponieważ wśród młodych ludzi widać, że ten interes do mangi ciągle rośnie, to zainteresowanie mangą. No i e, możemy pogadać o tym, że starsze pokolenie ciągle jeszcze nie jest przekonane tak kompletnie do komiksów, e, dlatego że ciągle pytają, dlaczego tutaj jest tak mało czytać, a co to jest. Więc jeszcze sporo osób nie przekonało się do komiksów, ale ciągle nad tym pracujemy, żeby to się zmieniało, żeby jeżeli dzieci na przykład siedzą w tabletach, żeby jednak te komiksy mogły ich odciągnąć od tabletów, ponieważ książka to też jest rozrywka i że ta wizualna komponenta jest bardzo ważna. No i właśnie w sumie to tyle z tej głównej części prezentacji. A będę miała do Was pytanie, czy macie jakieś właśnie pytania do tego, co, co właśnie się działo w tych ukraińskich komiksach, jak to będzie się rozwijać, więc jeżeli macie pytanie, to tak, poproszę. No to powiem tak, że trudno jest powiedzieć, i to bardzo zależy też od tytułu, że niektóre komiksy są, że komiksów naprawdę jest o wiele mniej niż książek, ale te ilość egzemplarzy komiksów w sumie jest podobna do ilości sprzedanych książek. Jeżeli bierzemy taki średni średnią ilość książek, może nie te naj, najlepsze bestsellery, tylko takie dobrze sprzedawane tytuły, to komiksy w sumie też rozchodzą się w takiej ilości. No więc myślę, że tak, może około dwadzieścia procent rynku to może być taka ilość akurat, która występuje w chwili obecnej, powiedziałabym. No i mi się wydaje, że po trochu to się będzie zmieniać też może w tą akurat wizualną część bardziej. Bo tak mi się wydaje, że więcej osób ciągle lubi odbierać tą wizualną informację. No, mam, mamy kilka wydawnictw stricte komiksowych, które nie chcą skupiać się na książkach w ogóle, ale tak powiedziałabym, że pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że na przykład mamy te R M, który też właśnie wydawał bardzo dużo książek, ale też komiksy były w jego ofercie. Teraz chyba powiedzieli, że z tego raczej się wycofują. Wydawnictwo, wydawnictwo właśnie możemy wiedzieć, że wydają sporo i książek, i komiksów. Jest w ich ofercie to i to. Tut na pewno wydaje książki oraz komiksy. Nasza idea sobie ma też teraz książki oraz komiksy, bo wcześniej były tylko komiksy, teraz książki też wchodzą. Trochę wchodzą bardziej jako osobna franszyza, więc wydawnictwo Tak, które skupia się bardziej na książkach, na fantasy, na takich lekkich historiach. Ale ogólnie te no, komiksy oczywiście zostają, bo to dla nich jest taką sporą częścią rynku.
Jeszcze ode mnie pytanie. Też chciałbym zapytać, czy, czy ten komiks Krótka historia wojny, czy będzie on przetłumaczony na język polski?
E, tak, o ile wiem, że prawa już są sprzedane, e, więc na pewno będzie tłumaczenie w języku polskim. E, już jest tłumaczenie w języku francuskim i pięć tysięcy egzemplarzy było sprzedane w ciągu dwóch miesięcy lub trzech, więc był bardzo popularny tytuł i bardzo się cieszę, dlatego że to jest akurat ta pozycja, którą musimy przedstawiać całemu światowi i opowiadać na głos o tym, co się dzieje i dlaczego jakby nasza pozycja jest ważna i się liczy w tym temacie. Dzięki.
A gdy chodzi o pani własną książkę autorskie, czy, czy one są przetłumaczone na polski?
A jeszcze nie, ale też ciągle pracujemy nad tym tematem, więc z wydawnictwem tu ciągle jakby szukamy tych opcji, żeby przetłumaczyć. No właśnie, parę lat temu przedstawiałam tutaj pierwszą część, teraz już pojawiła się druga część, więc wszystko się toczy i jest on bardzo pozytywnie odbierany. To się cieszę.
A jak pani zdaniem wygląda przyszłość ukraińskiego komiksu? No, króciutko tak może parę zdań.
Dzięki za pytanie. Według mnie, no właśnie, przeliczyłam trochę problemów które, i wyzwań, które mamy, ale ogólnie mi się wydaje, że ciągle możemy rozwijać ten rynek, że ciągle są tematy, o których możemy rozmawiać i sporo różnych bohaterów. Dopiero odkrywamy dla siebie ukraińską kulturę, żeby ją przedstawić w taki sposób. Myślę, że graficzne adaptacje na przykład, nie wiem, miasta lub innych takich bardzo znanych książek, Tygrolowe lub innych ukraińskiej klasyki, to byłoby coś takiego, co miałoby bardzo pozytywne znaczenie dla ukraińskiego rynku, więc mi się wydaje, że będzie to wszystko się rozwijać. No, najważniejsze jest oczywiście ogólna sytuacja w Ukrainie, żeby jeżeli to wszystko będzie się dobrze toczyć, to oczywiście mamy spory potencjał do rozwoju komiksu. Dziękuję. Tak. Czy pani też ma pytanie?
Co? <laughs> Хотіла лише додати, що ви забули в переліку видавництв додати е, не канон. Це все.
Dobra, tak. Właśnie to było po prostu takie najbardziej znane wydawnictwo, ale oczywiście nie, nie skupiamy się tylko na nich. Jest sporo wydawnictw, które wydają komiksy, więc to wszystko rozwija się, rozwija i e, no. I to jest bardzo pozytywny proces, tak uważam. Bardzo dziękuję w takim razie za uwagę. Jeżeli ktoś jeszcze ma jakieś pytanie, to proszę się zgłaszać. No i oczywiście wydawnictwo, wydawnictwo ma ten swój tytuł o krótkiej historii. Zachęcam do odwiedzenia stron ukraińskich wydawnictw, do poznania się z ich komiksami i bardzo dziękuję. I mam nadzieję, że będzie tutaj jeszcze więcej ukraińskich komiksów i to wszystko będzie się jak najbardziej rozwijać w pozytywny sposób. Dziękuję bardzo.